Witam, witam serdecznie, drogie kochane baranki, na czytaniu na wrzesień dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Kochani, bardzo serdecznie Wam dziękuję za Waszą obecność, yy, za to, że tutaj zawsze jesteście, że dochodzicie, przychodzicie i witam też serdecznie osoby, które są na TikToku, bo zaczęłam od jakiegoś czasu wystawiać to tak samo na TikToka, ale bardzo serdecznie osoby z TikToka oczywiście zapraszam na YouTube, link macie na YouTube oczywiście w bio, bo tutaj jakoś mamy taką hermetyczną, przy, przyjazną atmosferę, więc zachęcam tutaj TikTokowców <laughs> do naszej grupy dołączyć tutaj na, na YouTubie. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, baranki, za Wasze zaangażowanie, za to, że jesteście. Dziękuję za postawione mi kawy. Oczywiście, jeśli macie ochotę, to na TikToku jest oczywiście w bio, a tutaj w, na YouTubie oczywiście macie w opisie każdego filmu link do tego i bardzo serdecznie dziękuję za to, za to, że to czynicie. Więc ponieważ nie zawsze wiem, kto to jest, to dziękuję po prostu już tutaj z góry. Póki co przechodzę, kochani, do czytania. Pamiętajcie o Waszych horoskopach urodzeniowych, bo one są ważne. Ja wiem, że urodziny mieliście, baranki, dawno temu, ale do przyszłego roku, do Waszych kolejnych urodzin jeszcze jest trochę czasu, więc zerknijcie sobie na playlistę seria trzecia, Wasz horoskop urodzeniowy na dwanaście domów astrologicznych. Warto sobie zerknąć. A ja przechodzę, kochani, do czytania. Na końcu bonusik, wyrocznia duchowych zwierząt, bardzo fajne przesłania i zobaczymy sobie to na samym końcu. A teraz lecimy z czytankiem. Baranki na wrzesień bieżącego roku. Co powinnam przekazać osobom, które mają znak barana w swoim horoskopie? I oczywiście, kochani, mówię tutaj o księżycu i o ascendencie, bo to jest takie trio nierozłączne, że tak powiem, żeby mieć jakiś obraz mm, danego przekazu. Więc sprawdźcie sobie, jaki macie księżyc, ascendent i sprawdźcie sobie te wszystkie trzy aspekty. A ja poproszę dla baranków, dla baranków na wrzesień o przekaz. Już mi tutaj tarot daje znać, że mam się skupić już na przekazie, więc, kochani, skupiam się. Ok, baranki na wrzesień. Baranki na wrzesień, poproszę o przekaz dla tego znaku.
Dobrze, poprosimy o przekaz i zaczynamy. Energię z zewnątrz. O, jak fajnie. Ok. Główna energia taka przodująca, wasza energia, wasza postawa. Ok. Sprawy zawodowe. Ok, wypadłaś, no to zostawmy Cię. I rada wskazówka. I sprawy uczuciowe we wrześniu i rada wskazówka. Na końcu, jak wspomniałam, robimy sobie trzy karty wyroczni duchowych zwierząt. Lecimy, kochani. Zaczynamy od energii głównej. Tutaj mamy, kochani, arcykapłana. Duchowość, kochani, wiara, yy, też spokój, yy, też zaglądanie do wnętrza swojego, ale też tradycja, też podejście bardzo etyczne, też podejście bardzo moralne do życia, do ludzi, ale też nauka, nauki bądź nauka. Nauka życia, nauka, lekcja w życiu, bądź lekcje, jakie teraz być może będziecie odrabiać, ale też takie nie tylko te duchowe i mentalne, ale też takie, na które będziecie być może uczęszczać, może się zapisaliście na jakieś kursy, szkolenia. Um, oczywiście sam arcykapłan też mówi o jakichś bardzo ważnych być może wydarzeniach, które są tradycją taką, czyli jakieś chrzciny, wesela, śluby, oczywiście zaręczyny, jakieś tego typu ym, uroczystości bardzo ważne, takie tradycyjne, zakorzenione. To jest taka też energia dla niektórych, więc możecie się spodziewać takich, takich ym, właśnie y, uroczystości w swoim życiu właśnie w, y, we wrześniu. Ale to jest też, kochani, potrzeba być może rozmowy. Potrzeba rozmowy z kimś, kto zrozumie, yy, bądź będzie się starał zrozumieć wasze problemy, wasze, waszą sytuację. To może być coach, to może być terapeuta, to może być tarocista, to może być ktokolwiek inny, komu zaufacie, komu powierzycie jakąś swoją część siebie, żeby ktoś pomógł wam w czymś zrozumieć, coś zrozumieć, bądź kogoś zrozumieć, bądź albo może przede wszystkim siebie zrozumieć. No to taka energia główna. A, a co z energiami z zewnątrz? Czyli to, co może na Was wpływać. Tu mówimy o numerologii, o astrologii, układzie planet. Wchodzimy we wrześniu w jedynkę numerologiczną, bo nowy rok astrologiczny zaczyna się w pierwszego stycznia, a numerologiczny według zachodniej numerologii, bo oczywiście nie tej wedyjskiej, e, rozpoczyna się w pierwszy nów. Tak jest to powiedziane, aczkolwiek nigdzie nie było to tak do końca zweryfikowane. Jakoś to tak się przykleiło, ale ja lubię kopać głęboko i tak szczerze powiedziawszy nie dokopałam się tak w stu procentach do takiej teorii. Jeśli ktoś się dokopał gdzieś do jakiegoś takiego właśnie zapisu, to, to, to z chęcią, z chęcią podeślijcie mi.
Bo ja się aż tak bardzo nie dokopałam, oprócz tych te, te naszych te, teraźniejszych tutaj opinii osób, które się zajmują numerologią, ale nigdzie tego nie mam w tych starych dziejach, a ja lubię w starych dziejach, stąd numerologię wedyjską oczywiście sobie zaczęłam też studiować. W każdym bądź razie, jakby nie było, to we wrześniu w tą jedynkę wchodzimy i to już jest nowy początek, to już jest zmiana, wychodzimy z tej dziewiątki. Dla każdego będzie ta jedynka znaczyła coś innego, bo każdy z Was jest w innej wibracji, więc już mamy, prawda, aspekt zewnętrzny. Natomiast cokolwiek by to nie znaczyło dla każdego z Was z osobna, bo tak na pewno będzie, to karta Słońca mówi, że każdy z Was będzie miał dobry początek, dobry start w tym wrześniu. To będzie dobra energia, dobra inicjacja, dobry początek, nawet poczęcie i to dosłowne, bo karta Słońca to jest też dziecko, to jest też, są, to jest też poczęcie właśnie, tak? To jest właśnie chęć stworzenia istoty być może właśnie, tak? Czyli mo- mogą tutaj osoby niektóre zajść w ciążę, bądź będą to też narodziny, bo to też można nazwać kolejnym początkiem, nie tylko tym, który się gdzieś tam w naszym brzuszku pojawia, ale już potem pojawia się też w naszej rzeczywistości, poza naszym brzuchem. Więc tutaj te osoby, na którym na tym, na to, na tym zależy, to wrzesień jest bardzo dobrym na to czasem. To są też dobre okazje biznesowe, to są te energie z zewnątrz, one będą na Was działały bardzo aktywnie, bardzo radośnie, we współpracy. I tutaj na pewno nie jest to miesiąc bycia samotnym albo samemu. Mimo że ten arcykapłan jest dosyć samotnym takim jeźdźcem, głęboko osadzonym duchowym i takim z przemyśleniami, z jakąś wiedzą, z jakimś wsparciem, to wy i tak mimo wszystko będziecie potrzebować osób wokół siebie. Do współpracy, do rozmowy, ale też do tego, żeby poczuć się zauważonym. I tu uwaga! Z tym poczuć się zauważonym to nie do końca to tak powinno wyglądać, bo wy powinniście się sami zauważać, a nie robić coś po to, żeby być zauważonym. To są ogromne różnice, które wynikają właśnie potem ym, właśnie z takich błędów, które popełniacie i które są popełniane, bo ciągle próbujemy dla kogoś coś zrobić. Więc ja Wam mówię tutaj, wy zróbcie coś dla siebie w tym miesiącu i macie na to możliwości. Ta trójka denarów jeszcze mówi, kochani, o takiej rozmowie, o jakimś takim awansie, o wspólnych decyzjach, wspólnym tworzeniu czegoś. Są to fajne energie, które do Was idą, więc tutaj, kochani, może ktoś Wam będzie coś proponował, naprawdę. I to może być coś stałego, bo ten arcykapłan w tle jest, a to jest stabilność. Natomiast wasza energia, no i teraz tak, szóstka mieczy, od tego zaczniemy sobie. Znowuż, zobaczcie, Płyniecie w stronę wschodzącego słońca i znowu ten początek, znowu mamy ten wrzesień, jedynkę numerologiczną, która wchodzi w tak, pierwszy rok numerologiczny, czyli wchodzimy w nowy cykl numerologiczny, nowy początek, koniec wakacji, wchodzimy w ten okres jesienny, zaczynamy się rozwijać. Na dodatek mamy kartę sprawiedliwości, prawdy, więc wydaje mi się, że Wy też po prostu będziecie coś rozważać we wrześniu. I będziecie na pewno podejmować bardzo ważne decyzje. Nie wiem, czy nie zawodowe, sądowe, administracyjne, jakieś rodzinne, rozwodowe, spadkowe, jakiekolwiek. To jest też karta karmiczna, ale to jest też informacja, że po pierwsze, zanim przejdziemy do tej karmy, to powiem tak, że Wy będziecie tutaj rozstrzygać we wrześniu wiele płaszczyzn, o których przed chwileczką Wam powiedziałam, bo nie wiem, każdy może tutaj z baranów mieć inną sytuację. To może być też ktoś spod znaku wagi, kto przyczyni się do zmiany jakiejś waszej albo do waszej decyzji. To jest drugi aspekt. A ten karmiczny, o której, o którym wspomniałam, to to, co się do tej pory działo, moi drodzy, i zawsze tak jest zresztą, tylko my o tym nie wiemy, bądź wy nie wiedzieliście, bo ja też o tym wiem od no iluś tam lat dopiero, a teraz coraz <laughs> bardziej tylko się do tego przekonuję, że nie ma przypadków, prawda? Nic nie jest przypadkiem, łącznie z tym, że się pojawiliśmy w danym dniu, o danej godzinie, w danym miejscu na tej ziemi, tak? I w danym, w danym miejscu na tym ziemi jeszcze na dodatek yy, yy, i kraju. I to jest karmiczne zakończenie czegoś, jakiegoś waszego aspektu w życiu. I teraz dla każdego barana będzie miało to inny wydźwięk, dlatego nie będę tutaj tworzyć scenariuszy, bo bardzo tego nie lubię, żeby tylko się przypodobać, a i wtedy baran powie, o to do mnie pewnie jest, nie to do mnie jest. Ym, to wy sobie to dopiszecie, bo wiecie na pewno, o co chodzi, ponieważ ja przemawiam do waszej wyższej świadomości, ja przemawiam do waszej intuicji, wy wiecie, jak ja o czymś mówię, bo zawsze piszecie, to jestem ja, to tak jakby moja sytuacja, bo wy wiecie, o czym ja mówię, chociaż nie mówię tego dosłownie, hej Kaśka, to jest dla ciebie, czy tam Ania, czy Zosia, czy, czy Tomek, czy Mariusz, tak? I teraz też mówię do was i wy też będziecie wiedzieli, o co chodzi, że zakończy się, rozstrzygnie się coś ważnego w waszym życiu, co spowoduje zostawienie czegoś za sobą, odpuszczenie w końcu i pójście do przodu. Jeżeli nie odpuścicie czegoś, i to się mogło ciągnąć, bo też byliśmy w dziewiątym roku numerologicznym, wchodzimy w tą jedynkę, więc to się mogło ciągnąć, kochani. To nie musiało być miesiąc temu, czy pół roku temu, to mogło być rok temu, a nawet dalej. I teraz wrzesień przychodzi z podsumowaniami, z rozstrzyganiem, dla niektórych nawet na drodze sądowej wręcz, ale jest Wam to potrzebne. Postawiliście w końcu kropkę nad i. I to jest dobry krok, bo chcecie iść do przodu, bo tylko pójście do przodu Was uratuje, nie, nie zaglądanie wstecz.
No ale co w sprawach zawodowych w takim razie, tak stricte, zawodowo-finansowych? No i tu mamy wzrost, poczucie własnej wartości, chociaż będzie się to mieszało z takim trochę poddaniem, z takim dobrowolnym odłożeniem sprawy na bok. Karta Wisielca mówi o tym, że niektóre tematy się mogą zatrzymać, mogą się zblokować, może coś się tutaj do końca nie być klarowne, może to też być tak, że nie wiem, naczekacie na jakąś odpowiedź, na jakąś właśnie nową pracę, na jakąś współpracę. Może sami dobrowolnie się wybraliście na wolny, na urlop albo po prostu na jakimś zdrowotnych takich aspektach. Jest tu takie zawieszenie, ten wrzesień będzie taki trochę leniwy, taki jakby celowo, dla niektórych może nie celowo, bo może właśnie zdrowotnie, ale jest on taki do przemyślenia, bo się przyglądacie swojej sytuacji i też odzyskujecie tą siłę, ponieważ trochę Was kosztują te różne sytuacje i rzeczy w tym, w, w tym, w tym okresie, kosztowały Was i będą Was kosztować jeszcze we wrześniu. I karta siły, ktoś spod znaku lwa Wam w tym pomoże, ktoś spod znaku lwa, albo też Wasza siła, która jest w Was. To, że z powrotem będziecie mogli uwierzyć w siebie, że poznacie z powrotem swoje własne poczucie wartości, tak jakbyście się z nim od nowa przywitali, bądź poznali się, cześć, słuchaj, to ja, twoje poczucie własnej wartości, dlaczego o mnie zapomniałaś, tak? Nie masz mnie na Facebooku, dopisz mnie, <laughs> okej? Będę zawsze cię obserwować, bo jestem tutaj cały czas, zawsze się możesz do mnie zwrócić, ja ci przypomnę, kim jesteś. I tak mniej więcej powinno to wyglądać, kochani, więc zaprzyjaźnijcie się ze swoim własnym poczuciem wartości, ze swoją własną siłą, z tym, że umiecie zawalczyć o siebie, o to, czego pragniecie, o to, czego chcecie. Jeśli chodzi o finanse, to tu właśnie będzie taka walka potrzebna, bo trochę mogą, może się to rozjeżdżać, no ale wrzesień jest takim być może miesiącem dla większości, bo jak nie macie dzieci, no to może macie wnuków i zawsze te koszty jakieś tam mniejsze, większe są. Natomiast powiedziałabym jeszcze jedna rzecz, że w tym wszystkim znajdziecie też taką odrobinę tego dziecka, które macie w środku. To jest bardzo fajnie pokazane, że dziecko nie ma żadnej siły zewnętrznej, prawda? Ani takiej wewnętrznej nawet, w sensie fizycznej, tak? A potrafi tą, tą wewnętrzną siłą, właśnie to chciałam powiedzieć, że nie ma tej siły zewnętrznej, a ma tą siłę wewnętrzną i tą wewnętrzną siłą, tą wewnętrzną miłością wręcz swoją potrafi ujarzmić takiego zwierzaka. I myślę, że to jest taki przekaz dla Was, że Wy nie musicie niczego robić na siłę. Wy nie musicie robić niczego na siłę fizyczną. Nie musicie się rozpychać łokciami. Jeśli macie w sobie tą siłę właśnie, to przekonanie, to, że idziecie w dobrą stronę, że pewne rzeczy się musiały zadziać, że może to nie jest łatwe, że to wręcz jest trudne, ale po to jest trudne, żebyście jeszcze bardziej uwierzyli, jak to przeskoczycie, jacy jesteście super, jacy jesteście odważni, jacy jesteście dzielni, jacy jesteście niesamowici. I ta praca w tym miesiącu będzie taka trochę waleczna, będzie takiej trochę walki, być może z ludźmi wokół was, być może wy sami ze sobą będziecie walczyć, być może chcecie podejmować jakieś decyzje i właśnie się zablokowaliście na chwilę. Wrzesień nie będzie tym czasem takim który Wam będzie tutaj podsypywał płatki pod nogi w pracy, a nie w finansach. No otóż nie, ale też nie będzie złym miesiącem, będzie miesiącem, który spowoduje, że obierzecie odpowiedni kierunek z odpowiednimi ludźmi i w sobie obudzicie odpowiednie emocje i poczucie wartości. A rada wskazówka, zobaczcie, trójka mieczy, czyli nie skupiaj się właśnie na tych bolączkach, na tym rozczarowaniu, na tych żalach, na tych niepowodzeniach, na tej sytuacji być może finansowej, dlatego że zasilasz to tylko jeszcze bardziej i jeszcze bardziej oddalasz się od celu pójścia w coś nowego. Oddalasz się od siebie to, co może być koło ciebie, co może do ciebie przyjść. To jest tak, jakbyś chciała, żeby przypłynęła do ciebie woda, a włączasz cały czas wiatrak, który ją odpycha. Każda twoja myśl napędza właśnie taki wiatrak, więc wyobraź sobie, ile masz tych myśli, ile masz tego bólu w sobie, tego poczucia niefajnego i jak bardzo zasilasz tym wiatrak, który odpędza tą wodę, ten przypływ, który się zmierza w twoim kierunku. Więc zastanów się, czy y, warto tak odpędzać, czy nie. Bo nawet jeżeli się zbliży do ciebie ta woda, bo przez chwilę przestaniesz, to za chwileczkę z taką siłą odepchniesz ją, że ona się przesunie jeszcze dalej niż była wcześniej. Więc zostawcie po prostu to, zostawcie, odpuśćcie, przede wszystkim odpuśćcie. I to jest dla Was rada. Jeśli chodzi o związki i uczucia, to zaczniemy sobie właśnie od związków. Dziesiątka denarów i piątka buła, tfu, przepraszam, piątka mieczy. Chciałabym powiedzieć tak, tu jest pyrrusowe zwycięstwo, tu jest pokazanie takie, że wiecie co, albo wy, albo ktoś z waszej rodziny próbuje osiągnąć jakiś cel. Być może właśnie te sądowe aspekty tego dotyczą. Próbujecie osiągnąć coś kosztem kogoś. To mogą być spadki, darowizny, to mogą być takie rzeczy rodzinne, jakieś różne sprzeczki rodzinne też, niekoniecznie chodzi o, może o finanse, ale o jakieś różne aspekty, gdzie zawsze ktoś musi mieć tutaj rację. I, i jeżeli wy będziecie do tego na to przystawać, to nic się nie zmieni w waszym życiu, kochani, dlatego że w waszych związkach będzie zawsze stała bariera jakie, jakiejś rodziny waszej, albo waszego partnera, albo waszej i zawsze będziecie próbowali mieć rację, a nie relację. Ważne jest wasze jestestwo, wasza ta rodzina, z której pochodzicie, przede wszystkim na nich się powinniście skupiać, a jeśli chodzi o wasz związek, to przede wszystkim przypomnijcie sobie te wartości. Może ten arcykapłan tutaj nie jest bez powodu. Przypomnijcie sobie, co jest ważne dla was, tak? W waszym życiu. Pieniądze, posiadanie, kto na co wydał, kto co wam dał, ym, czy Miłość, poczucie bezpieczeństwa, no chyba że tego nie macie, tak? Jeśli tego nie macie, to jakby odpowiada samo za siebie, to po co jesteście razem, jeżeli nie macie poczucia bezpieczeństwa, tak? Więc tutaj nie, nie chcę wchodzić w te tematy, tylko chcę, żebyście zrozumieli, że tak naprawdę ym, ta piątka mieczy to jest cały czas takie boksowanie się i pa- patrzenie, kto tym razem wygrał jakąś bitwę, tak? Cały czas jest, słuchajcie, wojna ym, między wami i za każdym razem jest tylko przypisywanie, kto wygrał daną bitwę. Tak być nie może. Tu y, myślę, że jakieś rodzinne spotkanie was też czeka, o czym też wcześniej mówiłam, y, i być może to, y, to gdzieś tutaj was połączy, może, y, może da wam jakieś takie poczucie właśnie przypomnienia tego, co jest ważne, może się połączycie od nowa, bo dziesiątka denarów mówi o tym, że warto z tą rodziną być, jeśli, jeśli chcecie oczywiście, bo jeśli nie chcecie, no to po prostu nikt nikogo do tego nie zmusi, ale jest to miesiąc, kiedy te wartości rodzinne będą bardzo mocno zaznaczone. Jeśli chodzi o radę wskazówkę, kochani, siódemka buław, moi drodzy, czyli oczywiście miej swoje zdanie, miej poczucie własnej wartości, o czym wspominałam też wcześniej, miej yy, swoją jakąś barierę, stawiaj granice, yy, nie pozwól sobie zabierać swojego własnego czasu, masz też yy, możliwość sama rozwijania, czy sam rozwijania się, natomiast nie tocz też batalii o różne rzeczy, nie staraj się uruchamiać całej rodziny tylko dlatego, że ty czegoś potrzebujesz. Jeżeli nie jesteś w stanie tego zrobić, to po prostu to zostaw. Jeżeli ktoś nie jest też w stanie tego zrobić, to, to po prostu nie zostanie to zrobione. I staraj się w ten sposób do tego podchodzić, nie walcz, znajdź czas dla siebie, wycisz się, ponieważ prawdopodobnie targają tobą emocje, które wpływają na całą rodzinę, ale też albo przede wszystkim na samą albo samego ciebie. Jeśli chodzi o osoby, które są same, bez, bez partnera, partnerki, męża, żony, to tutaj rzeczywiście skupienie jest na rodzinie, ale też tęsknota za tym, żeby taką rodzinę mieć. Natomiast wy cały czas tutaj ym, macie wysoko postawioną poprzeczkę w moim odczuciu i y, nic specjalnego się tutaj nie zadzieje, y, uważam. Y, myślę, że jedynym krokiem, jaki tu jest pokazany, jest to słuszny krok, to jest właśnie zajrzenie w głąb siebie. To jest właśnie medytacja, to jest manifestowanie, to jest skupienie się na tym, kim jesteście, czego potrzebujecie, dokąd idziecie i ta karta arcykapłana. Dobrze, kochani, na koniec poproszę o trzy wyrocznie dla baranów na wrzesień. Poproszę o trzy karty wyroczni dla baranów na nadchodzący miesiąc wrzesień. Trzy karty wyroczni. Jedna, Poproszę o drugą kartę wyroczni. O, odwinęła mi się tu druga. I poproszę trzecią kartę wyroczni dla baranów. Ok, zobaczmy w takim razie, moi cudowni. Po pierwsze, kochani, żyrafa. Zobacz całość. Moi drodzy, tak jak tutaj było też w, w sprawach zawodowych, ten wisielec, ale to nie musi dotyczyć spraw zawodowych tylko, to jest ogólna informacja. Może potrzebujesz perspektywy, żeby zobaczyć, co się wokół dzieje. Może nie widzisz czegoś z tej pozycji, w której jesteś. Może źle oceniasz sytuację, dlatego że widzisz ją tylko z jednego miejsca. Może staraj się zmienić miejsce, żebyś mógł, mogła zobaczyć więcej i dopiero móc coś powiedzieć bądź ocenić. Delfin. Prawdziwe jest, yy, prawdziwe jest i jedno, i drugie. Yy, moi drodzy, to jest taki informacja, to jest taka informacja, że nawet jeżeli macie w sobie sprzeczne takie informacje, nawet jeżeli ktoś coś do Was mówi, Wam się wydaje, że jest to nieuczciwe, nieprawdziwe i zakłamane, to jest w tym też ziarenko prawdy, z którym Wy się nie zgadzacie, więc jak jedna, tak i druga strona ma swoją rację. I nie bez powodu znamy powiedzenie, że kij, no właśnie, ma dwa końce, dobrze dokończyliście. W związku z tym jest to taka informacja, czego to ma dotyczyć, w jakich to jest sytuacjach, u każdego barana może być w innych, ale pamiętajcie, że prawdziwe jest jedno i drugie. I ostatni przekaz wyroczni duchowych zwierząt to jest świstak, kochani. Czas odpuścić. I to jest to, co, co też użyłam kilka razy w tym przekazie dla Was, kochani, że czas rzeczywiście czasami po prostu odpuścić. Odpuścić sobie, odpuścić innym, odpuścić po prostu poprzez zostawienie i pozwolenie sobie i innym na to, żeby każdy, nawet jeżeli się z czymś nie zgadzacie, żeby y, odsunąć się od tego i nie ingerować w to, kto jaki jest, co mówi, w jaki sposób się zachowuje. Największy wpływ, jaki macie i jedyny chyba tak naprawdę, to jest ten, jaki macie na samych siebie. I to wy kształtujecie to, co mówicie, myślicie i robicie. Więc weźcie odpowiedzialność za swoje rzeczy, a nie próbujcie brać odpowiedzialności za to, co myśli i mówi ktoś obok was. Tego Wam życzę oczywiście, żebyście brali odpowiedzialność za swoje własne słowa, myśli i czyny, a życzę Wam, żeby te słowa, myśli i czyny były cudowne, pełne miłości, akceptacji i empatii i też zrozumienia. Wszystkiego dobrego Wam życzę, drogie baranki. Dziękuję Wam za Waszą obecność, za Waszą aktywność, czy tu na kanale YouTube, czy na TikToku. Trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia. Pa, pa.